Siej Ola, dzisiaj gram w obby. Nie wiem, jakie to jest obby w ogóle, bo moja kuzynka wybiała. Więc bierzemy,
Ten.
bierzemy łatwe, oczywiście.
Co, zabrałaś niełatwo? Ola! Jak to mnie okradłeś? Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Dobra.
Dobra klasa. O. Nie no, ja wiem.
Nawet to nie wiem, co w tej grze robić. No nie. No serio?
Gonicie?
Nie, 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 proszę.
Po...
Aha.
Co?
Mm, chyba wiem, co tu robić.
Takie...
Już wiem.
Dać do kibla.
Tak, wiem już. Tak. Nie. Jednak nie wiem co.
Nie pytaj się, czego, co mamy tam.
Zosia, nie gadaj. No nie.
No nie. Waliło mnie ty.
Musimy ciągle skakać.
To jest najgorsze, jak kogoś wy...
Jak wejdę jeszcze nie do tych drzwi, do których mam. No nie. Serio? Wyszłam do dobieg? Gdzie ja mam iść? Poczekajcie, obkukam to i zaraz do was wracam. Aha, dobra, mieliśmy wejść przez wenty. Dobra. Już wiem. No nie.
Co do nie?
Spadłam. Trzeci raz, ale dobra. No nie.
Tatianka. Kochana Tatianka. Dobra. Nie no, nie chcę mi się grać pizzę.
Ym, dobra, wiecie co? Przecho- przenosimy się na inną grę, bo to jest skandal. Ciągle ginę. Gramy sobie w ten...
Wow. To nie.
We wieżę. Mm, nie wiem, zapomniałam, jak się ta wieża nazywa.
Ty, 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 ty.
No kurde. Dobra.
Ale na raz ja A ta do mnie jeszcze się czepi. Przyczepiła mi się na sam raz.
Dobra. Mam nadzieję, że wam w filmie nie... Mówiłam, że mam nadzieję, że wam w filmie nie lecą dwie muzyki. Z... Z tego. Z... No, piosenki, którą teraz puszczam i tej. Z gier. Oj. Oj. Mm. No nie. Czy ja to? Jednak nie. Okej. Dobra, przechodzę powoli to.
To ty na właśnie to.
Bo nie chcę zginąć. Dobra. Jakoś to ujdzie. Była długa przerwa, bardzo długa. Wy nie widzicie tej długiej przerwy. Ała. Czemu powiedziałam ała, jak mnie nic nie zabolało? Ała. Noż. Aż mnie zaswędziała noga. Z innej ręka. Uj. Piosenka mi w tle leci. Tyle, ile ja ten poumijałam. Dobrze, że tu nie piszę liczby. Już tak setny jest. Albo nie wiem, nie liczyłam.
Dobra. Jak spadnę. Udało się. O nie. Nie! Co ja zrobiłam? Co ja... Jak... Jak niby? Ach. Nie no. Przejdę to i wracam. Powiem jedno, to się nawet nie opłacało um, już odpauzowywać na tym obby, bo i tak zginęłam.
Daniela, zobacz, co ona robi. No. Ale słodko. Ola. Jeden raz.
To, aha, dobra.
To dupa twoja. Uuu.
Coś ja.
Co? To jest
Jakie teksty?
No to jest tylko dupa.
No ale kurde, na YouTubie to zbanują. Aha.
Tatiana u mnie gra coś, a ty, ty grasz.
Co? No bo jak ja... Moja kuzynka choćby by teraz mózg odzyskała. W sumie to nie wiadomo, czy ona miała kiedyś mózg.
Ja nie mam mózgu. Wiesz o tym?
Wiem, Zosia, że nie masz mózgu.
Ale serio.
No wiem.